Why do you come?
Buenos dias, senior V. Przeszkadzam? Wyspałeś się?
Oberwałem jakimś neurowirusem na ostatniej robocie. Pewnie wtedy, kiedy podpiąłem się pod biomonitor klientki. Głowa mi pęka. Muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem. Przywiozłem twoją furę. Czekam na dole.
Sprawiłem sobie bota, to właśnie spuścił mi łom.
Cześć, Vi. Regina Jones z tej strony. Jeżeli będziesz szukać roboty w Watson, dzwoń do mnie.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć? I jak się nazywam?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć, że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Przewidują liczne atrakcje, m.in. wspaniałe koncerty mistrzów Biła, a także wisienka na torcie festiwal teatralny No. Sponsorem tego wydarzenia jest korporacja Arasaka. Z niecierpliwością czekamy na to wydarzenie także dlatego, że udział sama Hanako Arasaka.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Nie śpieszyłeś się, co mano? Tyle tu siedzę, że zgłodniałem od tego czekania. Dalej. Skończę jeść i możemy lecieć do Reapera.
Serio? <laughs> Nie wiedziałem, że lubisz azjatyckie żarcie.
Dlaczego tu nie lubi? Makaron jest, mięso jest, a jakby dodać trochę papryki do tego ich sosu, to byłoby prawie jak u mamy Wells. Prawie.
Dobrze kojarzę? Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Pewnie, że ma. I to grubą. Załatwiłem nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
Mhm.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj. Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus Afterlife. 150 kg fiksera. Co? Słabo?
Mówisz poważnie? Jak udało ci się to ugrać? Goście tacy jak Dex nie pracują z takimi typami jak my.
T-Bag go zna. Od słowa do słowa i umówiła mi z nim rozmowę. A jak się spotkaliśmy twarzą w twarz, to był mój. Wiesz, jak to jest. Nie znam nikogo, kto od razu by mnie nie polubił.
Ta, jasne, Jackie. Dexter DeShawn. Powiedz mi o nim coś więcej, bo pewnie wiesz sporo.
Ostatnie 2 lata było o nim cicho. Chyba zrobił sobie krótkie wakacje od pracy.
2 lata? Nie takie krótkie te wakacje. Co wtedy robił?
Pewnie siedział w domu, żarł pizzę i oglądał pornosy. Ważne, że teraz wraca i szuka nowej ekipy. Znalazł nas.
No dobra, dawaj, co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście. Będziesz nas reprezentować. Postaraj się.
Spoko, umów nas. Pogadamy, zobaczymy. Ja mam iść? Dlaczego nie ty? Albo T-Bag?
T-Bag z Dexterem znają się od dawna. Mnie też już widział. Mówi, że musi sprawdzić jeszcze ciebie. To jego metoda. Osobiste podejście do każdego, z kim pracuje, rozumiesz? Mówi, że jest staromodny.
To świetnie.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mówi?
Nie do końca rozumiem.
No wiesz, pojawiasz się na czyimś terenie. Fikser trochę pomacha fujarą, że to on tu załatwia robotę, ale wszystko na miło, bo to przecież interesy. Ale tak naprawdę to jesteś dla niego tylko wpisem w system. Kimś, kto ma wykonać robotę dla zleceniodawcy, żeby fikser dostał procent. Niby się lubimy, ale wiesz, interesy.
Wiem, jak to jest z fikserami. Biorą zlecenie, znajdują kogoś, kto je wykona, a potem o nim zapominają.
Dokładnie, Vi. Dokładnie. Dobra, skończyłem. Przywiozłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Dzięki, Jackie. Doceniam.
Miguel się spisał. Wygląda jak nówka. I tak samo jeździ.
Przekonamy się.
To co, jedziemy?
Jasna sprawa.
No to co? Do Reapera, nie? Jedź powoli. Dopiero zjadłem. W sumie i tak miałem jechać do Wiktora. Mam randkę z Misty.
Co ty nie powiesz?
To fajna dziewczyna. Wiesz, czuję, że się przy niej rozwijam. No to jesteśmy, chodźmy do środka. Jak już załatwisz swoje sprawy z Wiktorem, to wpadnij do mnie. Obgadamy zlecenie dla Dexa.
Hej, Vi! Wiktor już na ciebie czeka.
Cześć, Wiktor, to ja. Dobrze cię widzieć.
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Na ostatniej robocie musiałem wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałem.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
Mam robotę od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciaku.
Słyszę tam jakieś ale.
Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest miły facet.
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
Wiktor, oddam ci po robocie. Serio. Zawsze ci oddaję, nie?
Mhm. No dobra. Ostatni raz. Zapraszam na fotel. Optyka Kiroshi. Najlepsze, co mam. W sam raz na tę okazję.
Podpinaj się.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mógł tego potrzebować.
Powiedziałem, że oddam ci kasę, ale wiesz, no, to droga zabawka.
Dogadamy się. A wolę, żebyś wrócił z tej roboty żywy. Inaczej jak oddasz mi pieniądze? Ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie. Tak jak mówiłem, MK1. Skaner wyświetla dane na rogówce, a oprócz tego ma system zakłócania zewnętrznych soczewek. Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana. Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna. To będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
Jestem gotów. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać. Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
A u ciebie co słychać?
Wiesz, w sumie to co zawsze. I bardzo mi to odpowiada. Żyłem kiedyś w świecie, gdzie liczy się kto, z kim i dlaczego. Byłem tam parę lat.
I co się stało?
I już tam nie bywam. Chyba nie zostanę legendą tego miasta. Właśnie tak. Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć. Czujesz coś?
Nic nie czuję. Jest jak zawsze. Wiesz, Wiktor, że to nie jest mój pierwszy wszczep. Nie musisz mnie sprawdzać.
Mhm. Ale jak dostaniesz wylewu albo porażenia nerwu, to już nie będziesz taki spokojny, co? No właśnie.
Gadasz trochę jak dentysta. Oni też zawsze mówią, co robią.
Uważaj. <clears throat> Jestem stary, ręka może mi się omsknąć. Na moment oślepniesz, bez obaw.
A teraz test. Podpinam cię. Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia, mroczków i takich tam. Jak ci się to widzi? Wszystko gra?
Prawdę mówiąc, bywało lepiej.
Cierpliwości. Adaptacja może chwilę potrwać. Pora na skaner.
A, jest świetnie.
No to pięknie. Pora na skaner. Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje intencje. Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek NCPD. Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili. <laughs> Jak w zegarku. Wyciągnij broń. Powinieneś widzieć licznik pocisków i nowy celownik.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu. Nie ma śladu po wirusie.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że będziesz brał te stymulanty. Dwie dawki teraz, kolejne dwie za godzinę.
Co to robi?
Ogólnie rzecz biorąc, podkręca neuroprzekaźniki i usuwa część efektów ubocznych adaptacji wszczepu.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
<laughs> Dawaj, młody. Pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
Kto wygrywa?
Hernandez. Kiedyś ten idiota Malone już dawno leżałby na deskach. Ale teraz wszyscy mają tak wyścielone opony mózgowe, że redukują 3/4 impetu ciosu.
Obstawiłeś ten mecz?
Nie, tak tylko z przyzwyczajenia oglądam.
Tęsknisz za tym, co? Jak w ogóle idą interesy?
Nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić. Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
Dobrze, że Misty ci pomaga. I że znosi twoje marudzenie.
Wynajęcie jej miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.